Witajcie, moi drodzy, po tej dosyć długiej przerwie, ponad dwumiesięcznej chyba. Na sam początek wypadałoby was przeprosić. Przeprosić dlatego, że nic tutaj nie pisałem o tym, że będzie jakakolwiek przerwa. Po prostu z dnia na dzień przestałem nagrywać i za to należą się wam przeprosiny. Zacznijmy od tego, dlaczego przestałem nagrywać. Ano z prostego powodu. Przez to, co dzieje się aktualnie w grze, elektronicy po prostu mają w nas kompletnie wyrąbane, odechciało mi się totalnie grać i nie chciałem nagrywać po prostu na siłę. Ale z drugiej strony nie chciałem też przedwcześnie pisać, że kompletnie przestaję nagrywać, ponieważ nie wiedziałem, czy wróci mi jakaś chęć, żeby znowu nagrywać, ponieważ no lubię to robić. Więc to był właśnie główny powód, dlaczego przestałem nagrywać, a kolejny to dużo spraw na głowie związanych z moją firmą. Zaczął się dosyć gorący okres, gdzie po prostu był natłok rzeczy do roboty, dużo wyjazdów do klientów i tak dalej. No i po prostu brakowało mi czasu, no i z drugiej strony brakowało mi też chęci, żeby cokolwiek nagrać, więc postanowiłem, że zrobię taką przerwę. No i od razu mogę wam powiedzieć, że raczej potrwa ona jeszcze dłużej, bo nadal nie czuję tego, że chciałbym wrócić do nagrywania FC24, ponieważ otworzyłem sobie kolejny kanał, gdzie pokazuję, przedstawiam ciekawostki z piłki nożnej, no i sprawia mi to zdecydowanie lepszą frajdę. Więc, moi drodzy, przepraszam, że tak długo nie było informacji, wolałem z tym jeszcze poczekać. No i kto wie, może kiedyś jeszcze wyjdzie ciekawa gierka piłkarska albo ciekawa gra od EA, która mnie zachęci i może przyjdą mi jakieś znowu ciekawe pomysły, żeby coś ponagrywać. Na razie tutaj nadal będzie pusto. Jeszcze raz przepraszam i życzę wam wszystkim miłego dzionka.